Nazywam się Joanna Szpak-Ostachowska, jestem fotografką, animatorką, nauczycielką fotografii i ogrodniczką, co ma zasadniczy wpływ na moją pracę artystyczną. Muzeum Warszawy zakupiło mój cykl na klatce do swoich zbiorów, o którym chciałam opowiedzieć kilka słów. Jest to cykl fotografii, który wykonałam w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku na warszawskich klatkach, fotografując rośliny i wszystko, co wokół roślin, które były eksponowane na korytarzach klatkowych. Interesowała mnie przestrzeń pomiędzy prywatnym a publicznym, przestrzeń taka pomiędzy mieszkaniem a tym, co na zewnątrz. I jako że jestem wychowanką profesora Rocha Sulimy i jego antropologii codzienności, to postanowiłam się przyjrzeć temu kawałkowi codzienności w warszawskich blokach. Jak to w przypadku projektów i cyklów fotograficznych, no to one się rozwijają na początku dosyć spontanicznie i dopiero potem przychodzi pewna, pe-, pewna potrzeba ustalenia jakichś ram. Ja mieszkam na Grochowie, tutaj jest bardzo dużo bloków, e, więc zaczęłam chodzić po Grochowie. E, szybko mi się ten Grochów wyczerpał, w związku z tym postanowiłam odkryć różne inne dzielnice Warszawy. I poprosiłam różnych znajomych na Facebooku, żeby mi podali kody do domofonów swoich babć, cioć, rodziców. I uzbrojona w taki notes z adresami i kodami do, do domofonów, żeby tam nie niepokoić mieszkańców, no zaczęłam objeżdżać Warszawę. Wszędzie tam, gdzie są bloki z P R L u. Ponieważ tylko one mnie interesowały, ponieważ ich architektura powodowała, że te wystawy kwiatowe, wystawy przedmiotów mogły być możliwe. Nowe budownictwo, w których klatki są takie półpiętrami, ta, ta przestrzeń nie była tak atrakcyjna wizualnie. Poza tym w nowych blokach bardzo często nie można robić tych wystawek, w związku z tym chciałam to zobaczyć w miejscach, w których ludzie pomimo zakazu, ponieważ przez zasady B H P są takie, że nie wolno nic stawiać na klatkach, jednak tą klatkę w jakiś sposób zawłaszczają, przysposabiają, uprzyjaźniają, różnie można na to spojrzeć. Zaskoczyły mnie dżungle, które odkryłam w wielu miejscach w Warszawie i taka pieczołowitość i wieloletniość tych wystawek, bo oczywiście część tych kompozycji jest czasowa, ale są takie miejsca, które po prostu są od lat prowadzone i są takimi jakby ogródkami i są taką namiastką właśnie ogrodu, no bo ta potrzeba uzieleniania, uprzyjemniania jest jakby w człowieku <laughs> bardzo silna.
I to było bardzo przyjemne, odkrywanie tych dżungli. To jest taki cykl, który może trwać w nieskończoność, choć oczywiście jak w każdym cyklu fotograficznym przychodzi taki moment, w którym powtarzalność kadrów dla osoby fotografującej staje się już męcząca i to jest najczęściej znak, że należy zakończyć pracę nad tym projektem. Ja teraz, um, ustalając dokładne tytuły i miejsca dla Muzeum Warszawy po tych kilku latach, przeszłam się po tych wszystkich miejscach raz jeszcze i to było bardzo ciekawe doświadczenie, bo te powiedzmy trzy cztery lata w pewnych miejscach diametralnie zmieniło, zmieniła się przestrzeń. Są remonty, nowe okna, nowe, nowe korytarze, wszystko jest usunięte. No ta taka sterylność, porządek i taka, taka majętność jakby jest widoczna. No i za każdym razem było mi strasznie przykro, że już tego nie ma, co ja widziałam. Więc z jednej strony to jest coś, co się nie zmienia, a z drugiej strony no to podlega nieustannym zmianom. Można by robić takie kolejne rozdziały, jak to się zmienia jednak w przestrzeni, jak to się zmienia w czasie, jak ludzie na to reagują, jak właśnie wprowadzają, wprowadzają się nowe pokolenia, czy one to zachowują, czy one to likwidują, czy one dostawiają tam coś swojego. Można by zastanawiać się, jak tą antropologię codzienności po latach jakby dalej badać. Więc nie jest to zamknięty cykl, ale ten, ten, ten motyw tych dwóch lat jest jakąś zamkniętą, zamkniętą całością.